Pozdrawiam Was serdecznie, taki krótki dodatek superata do wszystkiego, co powiedziałem w nocy na temat walki Tysona z Royem Jonesem Jr. No i oczywiście mini komentarz mój na temat zupełnie różnych opinii na temat tego, jak wyglądał koniec walki Daniela Dubois. Zacznę od Roya Jonesa. Co było, to wszyscy widzieliśmy, natomiast parę takich uwag z tej strony oceanu. Przede wszystkim dziennikarze mówią: w porządeczku, fajnie się to oglądało, nawet może lepsza zabawa, niż się spodziewaliśmy. Natomiast podkreślają słowo zabawa, walka pokazowa, walka dwóch pięściarzy, którzy no, prawdziwy boks mają daleko za sobą. Jeśli Mike Tyson chce dalej walczyć, to nie ma żadnego problemu, ale niech to będą ludzie emerytowani, podobnie jak Roy Jones Jr., nie mający już nic wspólnego z tym prawdziwym boksem przez duże B wagi ciężkiej. Jakby to się miało zmienić, to jest nic z tego dobrego dla Mike'a Tysona czy Roya Jonesa Jr. Nie wyjdzie. To też taka ciekawostka, bo nikt nie mówi na temat kontynuowania kariery po karierze w wykonaniu Roya Jonesa Jr. Kompletnie, zupełnie nic. Wszyscy mówią na temat, co może dalej zrobić Mike Tyson. To też pokazuje siłę przybicia nazwiska Mike Tyson. Takie propozycje Lennox Lewis, oczywiście Evander Holyfield z MMA i dlatego koszulka nieprzypadkowo. Mi się wydaje, że w tą stronę pójdzie Mike Tyson, będzie z kimś walczył z MMA. Nie wiem, czy Daniel Cormier to jest dobry pomysł, 41 lat. Natomiast część mediów amerykańskich sugeruje, że może to jest ten pomysł. Wiemy, że Mike Tyson i Dana White to są naprawdę prawdziwi przyjaciele. Dana da się pokroić za Tysona i odwrotnie. Natomiast, nie wiem, Daniel Cormier, waga ciężka, z kickboxingu facet wyszedł, więc sobie w stójce spokojnie, tylko na zasadach bokserskich radziłby, natomiast no to jest jednak duży pan. Jak popatrzycie na przykład na zdjęcie, w tym momencie wrzucam z Badou Jackiem Mike'a Tysona, to jest zrobione nie pół roku temu, nie miesiąc, tylko wczoraj, no to widzicie, jak małym pięściarzem jest Mike Tyson. On jest naprawdę mały i drobny. Ja wiem, jak to brzmi, natomiast w telewizji co jak wygląda, to wszyscy doskonale wiemy. Natomiast jak wygląda rzeczywistość, to jest zupełnie, zupełnie coś innego. Także tutaj Daniel Cormier, Holyfield naturalny, naturalny rywal. Trochę mnie dziwi Holyfield, bo on przedtem już mówił, że zawalczy za 25 milionów. Mi się wydaje, że zawalczyłby za 3 miliony też, dlatego że no, Evander ma problemy finansowe, jego firma promocyjna zbankrutowała rok temu, mimo że była popierana przez Rosjan, którzy w pewnym momencie zdali sobie sprawę z tego, że my tego finansować kompletnie nie będziemy. Także ta suma 25 milionów, którą rzucił Holyfield za walkę, no pewnie w tej chwili spadła do 5 milionów, gdyby miało do tego dojść. Natomiast nazwisko Lennoxa Lewisa interesujące z tego powodu, bo Lennox nigdy nie był fanem Mike'a Tysona. Taka ciekawostka przyrodnicza, opowiada o tym Lennox Lewis, mówiąc, że po Mistrzostwach Świata Juniorów, które wygrał, miał wspólne treningi z ekipą amerykańską, która powiedziała: słuchaj, no ty wygrałeś Mistrzostwo Świata Juniorów, ale z najlepszym nie walczyłeś. No i sparował z Mike'em Tysonem. Na temat sparingu wtedy, kiedy mieli 14-15 lat, nie chcę dużo mówić, natomiast powiedział, że kiedy spotkali się po raz kolejny w Memphis, zdziwił się, że zobaczył ciągle tego samego jednowymiarowego pięściarza, którego widział wtedy, kiedy mieli kilkanaście lat. No, nigdy panowie się nie lubili. To byłaby prosta walka do sprzedania, natomiast wydaje mi się, że Lennox Lewis kontra Mike Tyson to byłby fatalny pomysł dla Mike'a Tysona. Natomiast ciekawostka jeszcze, jeszcze bardziej dla mnie dziwna, to jest George Foreman, który mówi: przy dobrym prowadzeniu w ciągu roku Mike Tyson może mieć walkę o tytuł mistrza świata. Prawdziwą, nie emerytów. Prawdziwą. Widziałem fajne rzeczy w tym pojedynku. Jak go kreatywnie poprowadzą, to walkę o tytuł mistrza świata może dostać. Ja tego kompletnie nie widzę. Zupełnie sobie tego nie wyobrażam. Dwa przeciwgłosy. Larry Holmes, mówiący, że absolutnie był rozczarowany tym, co widział w sobotę w Staples Center. Mówi Larry Holmes: Mike Tyson nie potrafił skrócić dystansu przeciwko Royowi Jonesowi Juniorowi, 51-letniemu Royowi Jonesowi Juniorowi, a kiedy udało mu się, to walka zamieniała się w zapasy, co jest w 100% prawdą. Nie miał już siły zadawać ciosów. Larry Holmes twierdzi, że jakiekolwiek dalsze pomysły nie mają żadnego sensu, natomiast jeszcze bardziej dobitnie podkreśla to Teddy Atlas, który parę rzeczy na temat Mike'a Tysona wie, bo go przecież trenował. Teddy Atlas powiedział, że jakiekolwiek rozważanie na temat walki Mike'a Tysona z normalnymi mistrzami, czy wymienił nazwisko Joshua, czy Fury'ego, czy kogokolwiek w tej chwili, który jest na szczycie wagi ciężkiej, to jest po prostu byłaby absolutna farsa i rzeźnia, kompletnie bezsensowny pojedynek. Ja powiem, że się w 100% z tym zgadzam, dlatego że Kiedy Roy Jones Jr. odskakiwał od Tysona z taką łatwością, a Roy nie jest w przybliżeniu, nie ma tej szybkości, którą miał kiedyś, nie mówiąc już o pięściarzach dzisiejszych, to po prostu nic nie robił. To jest taki sam wolny Tyson próbujący, powtarzam jeszcze raz, wolny w porównaniu do pięściarzy dzisiejszych. Za chwilę będzie o Joyce kontra Dubois, bo już słyszę, jak mówicie, że spokojnie by doskoczył do nich i nie miałby żadnego problemu. No, jakby doskoczył, to by dostał cios i by się walka skończyła w tym momencie. Nie ma to sensu. Nie ma to sensu. Jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić waszą uwagę, to jest ta statystyka, z której wynika, że Mike Tyson, nie wiem, 50 parę power punches doszło ciosów. Wrzucam fotkę, doszło Roya Jonesa Jr., który w ogóle nie ma szczęki. O czym wiemy? Enzo Maccarinelli pokazał to, Lebiediew to pokazał, a to było bardzo dawno temu. Te ciosy dochodziły i Roy Jones Jr. ciągle stał. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że w dawnych czasach 50 ciosów power punches Mike'a Tysona dochodzi, to gościa nawet nie ma co reanimować, bo jego już nie ma. Taka delikatna uwaga, zgadzam się w 100% z Larry Holmesem i z Teddy Atlasem, kompletnie nie zgadzam się z George'em Foremanem. Nie wiem, jak kreatywnie można by doprowadzić Mike'a Tysona do walki o tytuł mistrza świata normalnego, nie emerytów. Dobra, to mamy odhaczone. No i teraz opinie na temat tego, jak się zakończyła walka Daniela Dubois. Eddie Hearn nie omieszkał wbić kolejnej szpili zarówno Danielowi Dubois, jak Frankowi Warrenowi, zaczynając od tego, że po prostu fatalnie prowadzony, fatalnie przygotowany ten debiut Daniela Dubois przeciwko rywalowi dobrej klasy. Tutaj po części mogę się zgodzić, to jest prawda, że rzeczywiście nie było takiego pomiędzy rywala, to znaczy z zupełnie takich puszek soku pomidorowego, z którymi walczył Daniel Dubois. Jedna przyzwoita walka z gościem, który w Anglii był nadmuchaną bańką, natomiast tak naprawdę poza Anglią nikt nie wiedział, kim on jest, kontra Joe Joyce, który na pierwsza dwudziestka światowego rankingu, dajemy mu tą pierwszą dwudziestkę. Eddie mówi pierwsza piętnastka, nie jestem pewien, pierwsza dwudziestka na pewno, że tutaj był błąd, nie było planu B i w ogóle zagubiony Daniel Dubois. To jest prawda. Natomiast co ważniejsze dla mnie, co bardziej chciałbym poruszyć, to jest To, co przypomina Eddie Hearst, właściwie nie przypomina, tylko mówi, że wszyscy pięściarze, z którymi rozmawiam, uznali zakończenie walki, że po prostu quit, że się Daniel Dubois po prostu się poddał, bo nie mógł dalej walczyć. Czyli jest quitter, czyli jest ten, który się poddaje. Nie ma w boksie większej obrazy. Wierzcie mi, naprawdę, nie ma. Nie ma niczego bardziej obrażającego pięściarza niż powiedzieć, że you are quitter. Inaczej, tchórz. Dostajesz po zębach, mówisz, zapłacone, to ja już się wycofuję, nie będę się dalej w to bawił. Biorąc pod uwagę, i teraz tak, jak to odebrać? No, nikt z nas, normalnych ludzi, nie będzie mówił pięściarzowi, który walczy w wadze ciężkiej, który ma rozwalone oko, co ma robić, a czego nie może robić, bo nikt z nas w takiej sytuacji nie był i my po prostu opinii w tym momencie wydawać nie możemy. Co innego pięściarze, zresztą o tym mówi Eddie, że to nie jest zdanie normalnego człowieka, tylko to jest zdanie pięściarzy, a to trzeba doceniać. Trudno mi powiedzieć. Sam Dubois mówi, że wolałby, żeby ta walka skończyła się w każdy inny sposób niż ta. Wiem, przykłady znam. Andrzej Gołota kontra Mike Mollo. No tutaj to zdjęcie możemy spokojnie również pokazywać, ile chcemy. To kończona walka. Niby gorzej wyglądające oko. Pytanie teraz, poddał się czy nie poddał? Ciekaw jestem waszej opinii, czy rzeczywiście należy go za to krytykować i czy to wpłynie na jego dalszą karierę. I czy rzeczywiście Daniel Dubois, kiedy zaczyna się robić ciężko, to po prostu myśli, a zarobione. I nigdy nic wielkiego z niego nie będzie, bo z czymś takim no, nigdy się niczego nie wygra. Czy po prostu podjął decyzję, biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, o których dzisiaj wiemy, pęknięty oczodół, naruszenie nerwów, nie wiadomo, czy by widział, a czy będzie operacja, czy nie, to ma być zadecydowane w ciągu następnych kilkudziesięciu godzin. Ciekaw jestem waszej opinii. Ja mam mieszane uczucia. Najbardziej przemawia za mną fakt, że dobrze zrobił, do mnie fakt, że dobrze zrobił jego wiek. 23 lata. Każdy następny cios, każdy następny lewy prosty w to oko rozbijał ten oczodół bardziej. Kto wie, może 5-10 ekstra ciosów przez te następne dwie rundy, no bo zostały dwie rundy do końca i zniszczenia byłyby takie, że kariera zakończyłaby się w wieku 23 lat. Druga strona medalu powie, no ale on tego nie mógł wiedzieć. Bolało go i odpuścił. Czyli quitter, czyli tchórz.
Nie znamy odpowiedzi. Wydaje mi się, że czas w tym momencie pokaże, natomiast cała presja, zakładając, że będzie zdrowy, oczywiście zakładając, że wszystko z tym oczodołem będzie ok, że po tej przerwie, która nie wiem jaka w tej chwili będzie, pół roku, podejrzewam, że minimum dla Daniela Dubois wróci, pokaże, może dołoży parę rzeczy do swojego arsenału, no bo te ataki 1-2, no to są fajne przeciwko pięściarzowi, no, który nie ma 5 czy 6 centymetrów przewagi zasięgu ramion i umie to wykorzystywać. Nawiasem mówiąc, na zakończenie jeszcze jedna rzecz. Ostatnio pisałem parę razy na ten temat, że zasięg ramion ma znaczenie. Już nie pamiętam kto, ale ktoś tam powiedział, że co to bzdura kompletna tam, co to ma za znaczenie, że ma ta 5 centymetrów czy 6 centymetrów więcej w współczesnym boksie, przeskakujesz pod tym lewym prostym i jest po herbacie. No, widzieliśmy, jak to wygląda z tym przeskakiwaniem pod tym lewym prostym, jak tego lewym prostym potrafisz uderzać, tak jak to robi Joe Joyce. I jeszcze zakończenie numer 2, podsumowanie tej sondy, którą zrobiłem na Twitterze. Zadałem wam pytanie, czy przereklamowany Daniel Dubois, czy może Joe Joyce lepszy niż myśleliśmy, czy może trzecia odpowiedź jest taka, że ani jeden, ani drugi nic specjalnego nie pokazał. Większość z was głosowała na tą trzecią opcję, żaden nic wielkiego nie pokazał, raczej nic wielkiego z jednego i z drugiego nie będzie. Na drugim miejscu było przereklamowany Daniel Dubois, na trzecim lepszy Joyce niż myśleliśmy. Tak naprawdę wydaje mi się, że każda odpowiedź jest prawdziwa. Także czasami zdarzają się takie sondy, że każda odpowiedź jest prawdziwa. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie przy poniedziałku. Spróbujemy zrobić parę jakichś ekstra rzeczy w tym tygodniu. Bardzo interesujący tydzień. Polska gala, Knockout Promotion, oczywiście gala Polsatu, Polsat Boxing Night z powrotem Michała Cieślaka. Wiadomo, bardzo ważna impreza. No i oczywiście w Stanach Zjednoczonych Spence kontra mój ulubiony Errol Spence, przepraszam, Errol Spence Junior., mój ulubiony kontra, no właśnie to jest ciekawe pytanie. Oczywiście będziemy na ten temat jeszcze wracać, czy Danny Garcia to jest taki przeciwnik, jakiego powinien się Errol Spence obawiać, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o doświadczenie i zestawienie walki, bardzo mi się podoba. Z przyjemnością zobaczę. Zresztą każdą z tych trzech walk wszystko oceniamy jak zawsze po tym, jak będzie, a nie z góry krytykujemy lub z góry cieszymy się, zanim jeszcze ktokolwiek wyjdzie na ring. Pozdrawiam Was serdecznie. Przemyślenia poniżej wpisywać, szczególnie na temat tego Dubois. To mnie najbardziej interesuje, ale też jak macie coś do powiedzenia na temat Mike Tyson w roli pretendenta do prawdziwego, nieemeryckiego tytułu Mistrza Świata, to również zachęcam do komentarzy. Dziękuję, pozdrawiam, do następnego.